czterdzieści cztery procent prowizji za udzielenie kredytu? Ta umowa z Alior Bankiem to jest jakiś żart. Zgłosił się do nas po analizę umowy klient, który wziął w Alior Banku kredyt w dwa tysiące piętnastym roku, kredyt gotówkowy i chciał dostać siedemdziesiąt tysięcy na rękę. I dostał siedemdziesiąt jeden tysięcy na rękę. Pytanie, ile ma do oddania długu na dzień dobry? Do oddania ma na starcie długu sto piętnaście tysięcy złotych. Skąd taka kwota? Bank doliczył mu ponad trzydzieści jeden tysięcy złotych prowizji za udzielenie kredytu. Kredytu na siedemdziesiąt jeden tysięcy to jest czterdzieści cztery procent tej kwoty. Ale to nie wszystko. Doszła jeszcze prowizja dla pośrednika w kwocie dziewięć tysięcy, czyli razem czterdzieści tysięcy złotych. A to nam daje pięćdziesiąt sześć procent prowizji. Żeby dostać siedemdziesiąt jeden tysięcy z banku, musisz zapłacić czterdzieści tysięcy prowizji. Ale to nawet nie jest cała prowizja. Cały ten koszt bank wrzucił w kapitał i teraz od całości, od tych siedemdziesięciu jeden i dodatkowych czterdziestu pobiera odsetki w ratach kapitałowo-odsetkowych, co znaczy, że od tej prowizji czterdzieści tysięcy, która już była zarobkiem banku, pobiera kolejne odsetki, więc w rezultacie ta prowizja wyniesie dwa razy tyle. Na szczęście klient zgłosił się do nas i już działamy z tematem. Klient będzie miał kredyt za darmo. Bank odda wszystkie prowizje i odsetki. Twoją umowę też sprawdzić? Kliknij w link poniżej, wypełnij formularz, a ekspert z mojego zespołu zadzwoni i sprawdzimy, ile ty masz do odzyskania.